Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu dla raka, czytanie miłosne na nowy tydzień. Tutaj będą się dla Was wyświetlać czytania ogólne na nowy tydzień i na kwiecień. E, nazwę talii e, znajdziecie pod spodem w opisie. Jest to talia taka trochę mroczna, e, trafiła do mnie przypadkiem, przez pomyłkę została do mnie wysłana. E, myślę teraz, że pomyłki nie istnieją. Dajmy jej szansę, ja wiem, że ona jest czarno-biała i wiele osób odstrasza, ale kochani, jeżeli się przyjrzycie, to przepiękna jest. Dobrze, będziemy patrzeć na ogólny status tej Waszej relacji, drogie raki. Później zobaczymy zamiary tej osoby wobec Was. I teraz tak, jest to bardzo ogólne czytanie, zatem nie musi rezonować ze wszystkimi i jest duże prawdopodobieństwo, że tak nie będzie. Natomiast zobaczcie sobie na Wenus i Księżyc. Księżyc to nasze potrzeby emocjonalne, a Wenus to to właśnie, jak działamy w miłości, w partnerstwie. A już teraz zobaczmy status relacji u raka. Ostatni będą pierwszymi, tak swoją drogą, bo w tym tygodniu jesteście ostatni, ale życzę Wam tutaj najpiękniejszych energii. Dobrze, raczku drogi, obecny status relacji u Ciebie. Co my tu mamy dla osób spod znaku raka? Królowa mieczy, karta kochanków, pięć mieczy, o, bardzo trudna energia. Dobrze, jaki tu mamy status tej relacji? Umiarkowanie, strzelec na pierwszym miejscu. Często mi się zaznacza strzelec u raka. Paź mieczy. dziesięć mieczy, ale w tej talii, uwaga, są dwie dziesiątki mieczy i to jest ta fajna dziesiątka mieczy, gdzie poprzez y, jakieś trudne doświadczenia wyciągamy wnioski na przyszłość i się uczymy. Mhm. Ktoś się dowiedział czegoś o czym. Było spokojnie w tej relacji, ale nie wiem, ja, uważajcie na plotki w ogóle, bo ja mam wrażenie, że to mogła być plotka, bo mnie się wydaje, że w ostateczności doszło do zgody. Czyli to było takie bump on the road trochę. Eee, Paź mieczy, komunikacja, dowiadujemy się, szukamy informacji, dziesięć mieczy, dowiadujemy się czegoś, co nas boli, ale przez to się uczymy, tak, że jakaś prawda musiała wyjść na jaw, trudna. Natomiast szóstka denarów wbrew pozorom zaczyna wszystko tu działać tak, jak należy. Także nie wiem, o co chodziło, może to były plotki, może nie. Eee, wyciągnę jeszcze jedną kartę, co później, co po tym. Czy wy się dogadaliście? A z kielichów. Miłość wszystko zwycięży, dosłownie tak. I tutaj ta miłość jest. Czyli jeżeli dowiedzieliście się czegoś, to były plotki najprawdopodobniej i to was tylko do siebie może zbliżyć, bo mam wrażenie, że tym bardziej zrozumiecie, czy zrozumiecie, że kochacie tę osobę. I że, i że chcecie razem być. Tutaj jest miłość, tutaj jest serce zaangażowane w to, jest potrzeba równowagi. Więc nawet jeżeli tu się pojawiła jakaś trudniejsza informacja, wiadomość, to, to absolutnie mam wrażenie nie złamało was, raki. No dobra, no to zobaczmy w takim razie, jak ta osoba, jej status obecny wobec Was na, na ten moment. Za dużo kart, ale jest głupiec. Dwójka mieczy. Ja mam wrażenie, że ta osoba, paź buław, nie podchodzi tak bardzo jakoś... Yy, Hmm, jak to powiedzieć? No poważnie do tej relacji. Trójka denarów. Może się mylę, zobaczymy. Diabeł. Nie, nie, myślę, że nie. A chociaż jest królowa kielichów. Dobra, zobaczymy. Obecny status tej osoby wobec Was, drogie raki. Pięć buław. No tu jest takie, taka kłótnia, takie nieporozumienie, takie hmm, hmm, śmierć. Niektórzy mają do czynienia ze skorpionem. Rycerz denarów. O. Piątka denarów. Dajcie mi jeszcze sekundę, muszę sobie wyklarować. Ja to widzę tak, że faktycznie taki jakiś moment przepychanek, dziwnych kłótni, nieporozumień za wami. I jest takie poczucie zmartwychwstania trochę, odbudowy tej relacji, ale ta osoba się zastanawia, bardzo powoli się zastanawia, czy tu inwestować w to, czy nie, bo ona się kieruje głównie swoim szczęściem. Także jeżeli wy tu podchodzicie z taką równowagą do tej osoby, że wszystko będzie w równowadze, dawanie i branie, to może tak nie być do końca. I już Wam mówię dlaczego, moi drodzy, ponieważ ten paź buław to jest takie, przepraszam, piątka buław to jest takie no, taka walka z wiatrakami trochę, taka presja, taka rywalizacja. To nie jest dobra energia w związku, ale jest śmierć. I śmierć mówi o tym, że coś się tutaj odradza, prawda, że jest proces zmian wokół tej osoby i pojawia się rycerz denarów. Jeżeli rycerz denarów nie jest po prostu panną, bykiem bądź koziorożcem, z którym macie do czynienia, to jest to osoba, która powolutku zastanawia się, czy inwestować w tę relację, czy nie, bo jak już zainwestuje, to zrobi to na sto procent. Natomiast piątka denarów mówi, że czegoś jej tutaj brakuje. Gdzieś czuje osamotnienie, gdzieś tutaj... Hmm, hmm. E, dziewiątka kielichów zawsze będzie kierować się swoim szczęściem, ta osoba. Mam wrażenie, że nie zrobi tutaj zawie... Znaczy widzę podwójnie, bo albo będzie was zadowalać na siłę, ale tego tu nie widzę, bardziej będziecie wy ją zadowalać na siłę i ona bierze. Także ja też mam wrażenie, że wy możecie finansowo pomagać tej osobie i czy warto? Nie wiem. Albo ona wam. Ale to jest takie, z tą kwestią bym powiedziała ostrożnie, bo to może w dużo zabrać. Mm, w szóstce denarów, wy tu chcecie obdarować tę osobę. Ja czuję, że wy chcecie, a ona taka albo niezastąpiony biorca, albo... Zresztą zobaczę. Albo po prostu zrobi wszystko, żeby was zadowolić, ale tutaj ktoś chce kogoś zadowalać na maksa. Czwórka denarów odwrócona. Ktoś się tu na kogoś otwiera. Tu może być jakaś bieda finansowa. Ja myślę, że ta osoba powoli może zacząć Wam ufać, ale tu jest coś przekłamane w sprawach domu, pieniędzy. Ktoś tu bierze, ktoś bierze, bierze, bierze. Nie wiem, czy chce dać. Wiecie co? Nie wiem. Znowu królowa kielichów, czyli wy. Czyli albo ta osoba bierze od was, musicie się zastanowić, czy macie tę równowagę, czy nie, albo powoli chce inwestować w te relacje, powoli być może się otwiera, ma problemy z zaufaniem, ale czuje, że to gdzieś tam może być to. Zatem po prostu zobaczymy sobie na zamiary tej osoby wobec was na nowy tydzień, drogie raki. I od tego wyjdziemy. Karta kochanków.
Czwórka buław. Dobra, zamiary są dobre. Już wiem, że są. Yy, I już Wam mówię dlaczego. Karta kochanków, decyzja. Ja myślę, że ta osoba na Was zaczyna się otwierać i zaczyna Wam ufać. Czwórka buław, świętujemy razem coś. O, tu może być nawet taki impulsywny krok typu dobra, bądźmy razem oficjalnie, albo zaręczyny. Tak, uważam, że ta osoba jest na tak. I rycerz kielichów w tle otworzy się emocjonalnie na Was. Szóstka kielichów, tu jest sentyment, tu jest miłość. To jest osoba dojrzała, to jest też osoba trochę skryta, ale tak, kocha szczerze, kocha szczerze, król kielichów. Kochani, nie mam wątpliwości, ta osoba Was kocha. Nawet jak to były jakieś takie bump on the road, jak ja to nazywam, czyli jakieś takie, wiecie, przeszkody na drodze, to wy raczki się nie poddajecie i ta osoba to dostrzegła. I czuję, że tutaj może być jej szczęście. Karta kochanków, bliźnięta, w ogóle znaki to macie strzelec, bliźnięta, panna, ee, skorpion, ryby. Takie znaki mi się zaznaczają wokół Was, ale to jest mniej ważne. Bardziej mi się zaznacza, że faktycznie tutaj będzie jakby otwarte świętowanie jakby związku. Czyli nie wiem, może wejdziecie w taką relację, że powiecie wszystkim, że jesteście razem. To będzie całkiem... To, to będzie duża zmiana, ale to będzie takie impulsywne, ale to będzie piękne. Będziecie razem świętować rycerz kielichów, czyli ta osoba chce się otworzyć emocjonalnie na Was, szóstka kielichów, czyli kocha Was, tutaj jest sentyment. Pustelnik nie jest to osoba wylewna i król kielichów. Jest to osoba bardzo dojrzała, niewylewna, ale jeżeli się zaangażuje, to możecie wiedzieć, że to jest to. Także piękne karty dla Was. No cieszę się, macie jedno z lepszych czytań. Widać, że pokonacie niejedną burzę razem. Wszystkiego dobrego.